Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi Mi osiem w wersji Pro kontra Huawei P trzydzieści Pro. W Mi osiem Snapdragon osiemset czterdzieści pięć, osiem giga pamięci RAM, w przypadku mm, tegoż otóż to Huawei'a P trzydzieści Pro mamy Kirin dziewięćset osiemdziesiąt i sześć giga RAMu. Sprawdźmy, porównajmy oba smartfony, jak szybko otwierają aplikacje, jak one pozostają w pamięci RAM, czyli sprawdźmy, który jest, mówiąc krótko, szybszy. To samo zróbmy w przypadku gier, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Więc lecimy. Oba smartfony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. No to cóż, możemy testować. Zaczynamy od aplikacji Allegro. No dobra, jakaś reklama wyskoczyła nam, może to jeszcze może... Wkurza mnie to w Xiaomi, że klikacie X i często nie zabija Wam aplikacji, którą chcecie wyrzucić z ramu. No dobra, więc jeszcze raz Allegro dla P trzydzieści Pro, AliExpress. No, chińskie, to musi ogarnąć chińskie szybciej. Czyli tutaj <laughs> oba chińskie w sumie no, dla, dla Xiaomi. Następnie mamy Ceneo. Ceneo remis. Dalej Galerię. Też bym powiedział, że bardzo remis. Następnie mamy H B O Go dla Xiaomi. Jedziemy dalej. Ipla. Tu remis. Następnie mamy Jak dojadę dla Xiaomi. Kolejny mapy. No tu remis. Idziemy dalej. Player kropka p l. Równie szybko. Następnie mamy O L X-a. Tutaj dla Huawei'a. Następnie mamy pyszne kropka p l. Tu wygrywa Huawei. Później mamy Pizza, Port-, Pizza Portal. Dobra, się uruchomił. Dobra. Następnie jest Sklep Play dla Huawei'a. Następnie jest Spotify. Bardziej też Huawei. Kolejny będzie TapTalk. Remis. Zdenerwia mnie ten Xiaomi, bo widzicie, co się dzieje. Ja przyciskam, on od razu przerzuca do jakiś inny ekran. To jest zbyt, to jest zbyt... Dotyk jakoś dziwnie jest zbyt czuły. No, TripAdvisor widzieliście. Następnie mamy Twittera. Twitter jest dla Huawei'a. Uber.
No to bardziej Xiaomi. Idziemy dalej. Wykop. Huawei szybciej doczytał wszystko. I mamy YouTube. Też Huawei. No więc oba fony w miarę szybkie. Mam wrażenie, że chyba troszeczkę, troszeczkę bardziej, więcej razy powiedziałem Huawei, bądź bardzo, bardzo podobnie. No więc, no widzicie, mimo że to jest Snapdragon osiemset czterdzieści pięć, to jest Kirin dziewięćset osiemdziesiąt, no to wydajność widzicie, jak to wygląda. Sprawdźmy pamięć RAM, czy wszystko pozostało w ramie. Dobra, Allegro w ramie. AliExpress również w ramie. Następnie mamy Ceneo, też w ramie w obu smartfonach. I nawet fajnie szybko z obu praktycznie wychodzi z tego ramu. Galerie są też w pamięci RAM. Następnie mamy H B O Go w ramie, ale widzicie, że to tak czy siak w Huawei już szybciej wyskakuje. To już wiele razy powiedziałem i powiem również tym razem. Tutaj na razie też wszystko w ramie. Mapy też w ramie ładnie. Player kropka p l też w ramie. O L X tak samo. Pyszne kropka p l w ramie. Następnie Pizza Portal również w ramie. Sklepy. No tu się doczytało, w Xiaomi nie jest do końca w ramie. Spotify podobnie. Tu jest wszystko ok. Tak jak być powinno. TripAdvisor również. Następnie mamy Twittery. Też spoko. No, chociaż trochę w Xiaomi wrażenie, że jakby się doczytało. Ubery jak zwykle ok. Tutaj wykop też i mamy YouTube w ramie. No więc jeżeli chodzi o RAM, jest ok. Dobrze to działało, ale te wyjście z RAMu znowu szybsze za każdym razem praktycznie w Huawei'u. Więc może sprawdźmy jeszcze gry. Jak będzie z grami? Czy któryś będzie zdecydowanie szybszy, wolniejszy? Sprawdzamy. Asphalt dziewięć. Czy Huawei, czy Xiaomi? I wygrywa Huawei. Dobra. Asphalt osiem. Huawei szybszy. Niedużo, ale jednak. Następnie mamy no dalej Temple Run dwa.
Dla Huawei'a będzie szybciej. Widać. Następnie mamy Subway Surfers. Również Huawei. Dobra, to sobie tutaj. Co się dzieje w tym Xiaomi? Nie wiem, gestów nie mam. Widzicie, to mnie nie ogarniam tego. Irytuje mnie to już, nieraz to mówiłem w tych speed testach. Dead Trigger dwa. Huawei. Asphalt Extreme. Również Huawei. No tutaj Kirin dziewięćset osiemdziesiąt szybsza. Widać, że no już nawet nie czekamy, chociaż Xiaomi jakąś ma zadyszkę, no, ale widać, że szybciej w przypadku właśnie otóż to P trzydzieści Pro Unkilled. Też Huawei wygrywa. I ostatni tytuł będzie to P U B G. No i nie dotknąłem, przesuwasz ekran. No o co kaman? P U B G. Nie wiem, niech mnie ktoś oświeci, jeżeli ja którejś funkcji nie znalazłem, która za to odpowiada, bo, bo no irytuje to. No jak będzie z P U B G-iem? Z P U B G-iem będzie tak, że, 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 że się jeszcze raz chce uruchomić go, no to sobie w takim razie uruchommy go. Aktualizacja jakaś musiała być i nie ogarnęło. Więc jeszcze raz ostatnie podejście P U B G. Czy P trzydzieści Pro, czy Mi osiem Pro? Oba Pro? Czy oba są Pro? Hmm, no ciekawostka. Ale chyba bardziej Pro będzie P trzydzieści Pro, bo już widzę po samych animacjach, że idzie mu to lepiej niż w Xiaomi. Tym razem nie będzie Xiaomi lepsze. Czy będzie? Zaraz się okaże. Nie będzie lepsze. No więc w grach Kirin, y, i cały w ogóle P trzydzieści Pro no pokazał, że jest lepszy. Więc jak w gra aplikacjach było całkiem podobnie, jeżeli chodzi o gry i wydajność, no to stawiamy na P trzydzieści Pro, na, nie na Xiaomi. No, no i kuźwa, o co za przeproszeniem ci chodzi? Czemu wracasz do głównego ekranu?
Uff, dobra, sprawdźmy jeszcze RAM. Asphalt dziewięć, no ubity w obu. Idziemy kolejny no, grę Asphalt osiem w obu w ramie. Asphalt dziewięć to ma do siebie, dziwnie napisali tą grę, że ona często takie rzeczy rodzi, tem, robi. Temple Run dwa w obu przypadkach w ramie. Idziemy dalej. Subway Surfers w obu w ramie, jest ok. Tylko właśnie to mnie tutaj na przykład w Huawei wnerwia, że muszę od góry wyciągnąć belkę, a nie od dołu, jak chcę z jakiejś gry wyjść. Tem, chociaż nie zawsze. Temple Run dwa w obu w ramie. Asphalt Extreme też w ramie, czyli jest git na razie z ramem. Unkilled. No i coś tutaj. No ale też w ramie, dobra, nie dotknąłem. I mamy ostatnią rzecz, czyli P U B G. No dobra, RAM działa spoko w obu. To trzeba przyznać, czy to w przypadku gier, czy to w przypadku aplikacji jest tak, jak być powinno. No ale no, zwycięstwo znowu dla P trzydzieści Pro, który nie przewija nam sam ekranów, nie wiadomo po co i kiedy. Ale no to jakiś bug, nie wiem, nie mogę tego wyczaić czemu. Ale wydajnościowo i szybkością, no to tutaj P trzydzieści Pro od Huawei'a no wygrywa. Szczerze mówiąc, w sumie wygrała ze wszystkim, co miałem, więc jak na razie najbardziej wydajny fon, jaki przetestowałem, bo i, i S-ki, S dziesięć z plusem, i Note dziewięć, i Honora View dwadzieścia, i mojego Mate'a dwadzieścia Pro spokojnie brała. Teraz Mi osiem Pro też bierze, no więc trzeba przyznać, że może ten smartfon ma jakieś tam mankamenty, brak stereo i tego typu innych rzeczy. Ekran może jakaś mniejsza rozdzielczość niż, niż na przykład w Mate, ale na razie działa szybko i dobrze, tylko pytanie jak długo, czy w jakichś aktualizacjach tego nie popsują, no ale to wiecie jak to jest. Na dzień dobry zawsze wszystko fajnie działa, później czasami są problemy. No ale trzeba przyznać, że tym razem również Huawei P trzydzieści Pro na prowadzeniu. Więc dobra, tyle, tyle tego speed testu. Odnośnie jednego i drugiego smartfonu oczywiście macie filmy, porównania, możecie zobaczyć te inne porównania, o których Wam powiedziałem, jak to wyglądało z innymi smartfonami. Również inne filmy o nich. Macie jakieś pytania, piszcie na dole w komentarzach. Oczywiście ta sekcja dla Was, żeby oczywiście nie ominęły Was kolejne filmy. Myślę, że subskrypcja i dzwoneczek to się zawsze przyda. Dodaję dużo filmów, więc aby Was nic nie ominęło, myślę, że warto sobie to, te dwie rzeczy kliknąć. No i cóż, tyle. Tyle z mojej strony. Huawei P trzydzieści Pro, Xiaomi Mi osiem w wersji Pro, czyli dwa Pro, ale jeden bardziej Pro. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!